Siema, tutaj Łukasz Wookie Woźniak.
I Ola.
Witamy Was w kolejnym odcinku gier planszowych u Wookiego, tym razem z naszego domu.
Mm.
I będziemy dzisiaj mówili krótko i sprawnie, dopóki dzieci nam pozwalają, o grze Escape Tales Low Memory.
My ich teraz właśnie zamknęliśmy w pokoju na górze, całą trójkę i zrobiliśmy właśnie im taki escape, nie wiadomo, więc jak oni escape'ną, to znaczy, że już koniec. <laughs>
No właśnie, Ola, ty mówimy dzisiaj o grze, która jest drugą częścią w tej serii takich escape roomowych gier.
Mm.
Nie grałaś w pierwszą.
No.
I z tego, co ostatnio się dowiedziałem, nie byłaś nigdy w escape roomie.
Nigdy w życiu.
Więc ty będziesz mogła się wypowiedzieć z perspektywy no, laika, to jest może złe słowo, ale z perspektywy właśnie takiej osoby, która może...
Która się nie zna na escape roomach.
Tak.
Ja zawsze myślałam, że jak się idzie do escape roomu, to tam wszyscy ludzie próbują zrobić jakieś zagadki, ale one są trudne, więc tylko Łukasz Woźniak coś powie i może Szymon Woźniak maksymalnie i po prostu wszyscy tak chodzą i ktoś coś odkryje i tam uciekniemy albo nie. To jest moje wrażenie, ale nigdy nie byłam, więc nie wiem.
No to ja mam postanowienie noworoczne takie, żeby na jakąś następną randkę zabrać cię do escape roomu.
Mm. Mhm.
Szczególnie, że, i teraz będzie podlizywanie się na wizji, bardzo dobrze ci poszło, jak graliśmy w Escape Tales, w Low Memory.
Tak? Powiedz więcej, wypowiedz się.
I słuchajcie, najpierw opowiemy wam, jak działa ta gra, a ja się później wypowiem więcej. Więc tak, Escape Tales to jest druga część gry, ale on to nie jest kontynuacja, więc to jest oddzielna historia i jest to gra typu Escape Room właśnie.
Mhm.
Jesteśmy w przyszłości, na tyle niedalekiej, że czujemy technologię i mamy odniesienia do naszych czasów i mamy trzy gry, jakby trzy pokoje, trzy postacie, które poznajemy. Pliki 1, 2 i 3 i my z Olą rozegraliśmy w całości pierwszą historię i dwie pozostałe zostawiamy sobie na później, a już teraz wam powiemy, co czujemy. I teraz zasadniczo pewne rzeczy już wam tutaj teraz zdradzę, jeśli chodzi o fabułę, ale nie za dużo, nie bójcie się. Na początku mamy samouczek, możemy go sprawdzić, nie musimy. I potem mamy plik pierwszy, imię Elizabeth Weber. Nazywasz się Elizabeth Weber. W wieku 33 lat osiągnęłaś sukces, o którym inni mogą tylko pomarzyć. Pracujesz jako badaczka w nowoczesnym laboratorium. Razem z mężem i córką mieszkasz w górskiej willi. Ola, mamy jeszcze 2 lata na górską willę, którą w żartach nazywacie często cyfrową twierdzą. Twój kochany Ben to znany specjalista od bezpieczeństwa, który często traktuje dom jak poligon eksperymentalny. Dzięki temu jednak bez obaw wyprawiacie się regularnie na wakacje w odległych rajach.
Mhm.
Kończysz pakować rodzinę, żegnasz się z mężem, obiecujesz dołączyć do nich, jak tylko skończysz swój projekt. Ojej, ojej, ojej. Podążasz wzrokiem za autonomicznym samochodem, który opuszcza wasz podjazd i znika za drzwiami. Gdy przygotowujesz swą torbę do pracy, uśmiech nie schodzi ci z ust. To będzie kolejny normalny dzień. Przynajmniej tak sądzisz. Aż do następnego poranka. I potem mamy... I teraz tak, żebyście zrozumieli mechanikę. Mamy, przeczytaj P121, przechodzimy do P121 I tam jest informacja, budzisz się na sofie w salonie z pulsującym bólem głowy. W pokoju panuje straszny bałagan, jakby ktoś tu się włamał. Zaniepokojona wodzisz wzrokiem po pomieszczeniu. Musisz jak najszybciej odkryć, co tu się stało. I teraz tak, pojawiają się, mamy planszę, mamy kartę lokacji, mamy kartę, która nam pokazuje, jaki element lokacji będzie nas odnosił do jakiego paragrafu. Mamy sporo kart i nie wykorzystamy wszystkich kart w pierwszej, na pewno w pierwszej części gry, czy w pierwszym pokoju. Mamy żetony akcji i mechanicznie to wygląda w taki sposób. Mamy też tutaj kartę jakiegoś tam wspomnienia czy opowieści.
Ja przeczytam. Nie wiem, jak włamywacz zdobył dostęp do mojego domu i jaki był cel jego odwiedzin. Niczego nie pamiętam.
O, niczego nie pamiętam, muszę sobie przypomnieć. No i teraz zasadniczo akcją będziemy wchodzili na pole, czytali paragraf, on nam będzie czasami mówił, co zobaczyliśmy, czasami będzie nam mówił, weźcie jakąś kartę, karta czasami będzie właśnie opowieścią, wspomnieniem, karta czasami będzie elementem układanki i zagadki. I czasami będziemy przechodzili do innego pokoju, jeżeli nas gra tam popchnie. I będziemy korzystali też z aplikacji, więc są zagadki, rozwiązanie zagadek sprawdzamy w aplikacji i tam mamy też podpowiedzi w ramach tych zagadek, więc to też jest to fajne, że możemy szukać, brać podpowiedzi aż do bólu, ale możemy brać po kolei je. I
A to się łączy z jakąś karą czy coś?
w tej grze nie, ponieważ to ewidentnie jest tutaj jakby ograniczenia wynikające z akcji, one sprawiają, że czujemy presję czasu i pewien stres, ale to nie jest gra za bardzo do wygrania i przegrania, tylko do przeżycia wspólnej zabawy.
Mhm.
A więc ja zaraz powiem, jak mi się grało, ale może Ola najpierw powiedz, jakie ty miałaś wrażenia.
Mi się bardzo gra podobała. Ja lubię gry, które są tak naprawdę spędzaniem czasu. Nie konkretnie graniem w grę tylko i murzysz i kminisz, ale tak trochę spędzasz czas i robisz coś fajnego, zajmujesz swój umysł czymś. Więc to było fajne. Fajna była ta historia, na tyle ciekawa, że gdyby to była książka, to chciałabym poznać, co tam jest dalej i nie miałam takiego podejścia, że no dobra, coś tam się okaże, coś nie, tylko na tyle byłam wciągnięta, że chciałam poznać, jak coś tam zakończy.
Mhm.
I jakby cały mechanizm działa, jest bardzo prosty. Nie wiem, czy ciebie nie kusiło, żeby czytać inne te no, rozwiązania, bo mnie by kusiło.
Rozwiązania? No sprawdziliśmy na koniec kilka, no bo warto wspomnieć o tym, bo właśnie ja powiem najpierw może o naszym stylu gry, tak? Bo to jest trochę co innego niż jak gra się w to solo i trochę co innego jak gra się w to w grupie.
Mhm. Mhm.
Obawiałem się, że będę miał za dużą inicjatywę, szczególnie, że ja czytałem historię w książce i obsługiwałem aplikację.
Mhm.
I się tego obawiałem.
Mhm. Że będziesz ty panem gry, a ja będę siedziała z boku.
Tak jest.
Mhm.
Ale stwierdziłem, że najwyżej w trakcie ci jakby inaczej się podzielimy zadaniami.
Ale myślę, że ostatecznie wyszło spoko, bo ty, jak ja coś czytałem, albo szukałem, albo przeglądałem kartę, to była zaangażowana, żeby przyjrzeć się tym wskazówkom, które mamy, albo rozwiązywać na bieżąco zagadkę, którą mamy, tak?
Mhm. Mhm.
Albo może właśnie doczytywać kartę, albo może przeczytać treść karty na głos, tak? Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Więc myślę, że fajnie da się tu rzeczami podzielić. Ja byłem zaangażowany cały czas i pomimo tego, że tutaj obsługujemy trzy rzeczy, czyli książkę, karty i aplikację, to nie czułem ciężaru.
Mhm.
Jakby była jeszcze jakaś czwarta rzecz, tak, którą musimy gdzieś obsłużyć czy znaleźć, to już bym czuł przytłoczony się troszeczkę.
Spotify z muzyką.
No to ja puszczałem muzykę.
Wiem. <laughs> Dlatego mówię, że była czwarta.
Ale więc to jest, więc to mi się podobało, jakby widzę tutaj duży potencjał na to, żebyśmy my we dwójkę właśnie w tego typu gry częściej grali.
Tak. Ja chciałam powiedzieć, że w Spotify'u Łukasz najpierw chciał puścić coś tam, wiecie, futuristic coś tam.
Nie, Cyberpunk 2077 playlista.
No, futuristic mówię. No, <laughs> mówię. Ale włączył się jakiś jazz i później mi się może dlatego tak podobało, bo był jazz w trakcie.
Jazz był na playliście Blade Runner 2049. Co oni mają z tymi datami? I teraz tak, warto jeszcze...
Aha, a jeszcze jeśli chodzi o zaangażowanie, bo chciałam powiedzieć, że rzeczywiście mogłoby tak być, że jedna osoba tak mi się wydaje, że rozwiązuje większość, wpada na pomysł i druga osoba siedzi z boku.
Tak.
I to nie jest fajna rozgrywka. I ja myślę potencjalnie, gdybym była bardziej zmęczona i gorsza w te klocki, czyli takiego łączenia faktów i małych, nieznaczących rzeczy w całość, to by mi się aż tak bardzo nie podobało.
Tak.
Ale przez to, że byłam rzeczywiście użyteczna, to to była fajna rozgrywka. Więc jeżeli, nie wiem co, macie...
To robiło wielką różnicę, że naprawdę ty sporo zagadek rozwiązałaś albo sama, albo duży udział w nich miałaś, naprawdę.
Mhm.
Więc jakby czułem, że ja więcej czytam, a ty więcej rozwiązujesz zagadki i byłem trochę taki zmieszany nawet, ale pozytywnie.
No, byłeś tak zmieszany? Tak? Łukasiu.
No więc myślę, <laughs> trzeba to brać pod uwagę. Trzeba to brać pod uwagę, że po prostu tutaj się najfajniej bawią ci, którzy mają te zagadki rozwiązują i tak trochę jest jak w escape roomie.
<laughs> Mhm.
Można tu się troszeczkę podzielić rzeczami. W escape roomie zwykłym ktoś pójdzie w prawo, ktoś pójdzie w lewo i się realnie podzielimy, tak?
Mhm.
Tutaj raczej siedzimy nad jakąś konkretną rzeczą i wspólnie nad nią myślimy i potem idziemy dalej, nie?
Tak. Ale jak robiliśmy coś matematycznego i trzeba to było coś dodać, to ja po prostu siedziałam, nawet nie próbowałam.
A więc fajne było łączenie różnych elementów na różne sposoby, rozwiązywanie tych rzeczy, więc zagadki są naprawdę spoko, naprawdę ciekawe, podpowiedzi są potrzebne czasami, czasami nie, to wszystko jest fajne. Fajne jest to, że mamy stres, który jakby dobieramy karty stresu, gdy nam się kończą akcje.
I co jest ważne, historia jest nieliniowa. I to mi się bardzo podoba. Tak jak Ola wspomniała, na końcu mieliśmy pokusę i sprawdziliśmy kilka różnych miejsc, gdzie byśmy doszli. Nie wszystkie, bo nie da się tak ciężko odtworzyć wszystko, prawda?
Mhm.
Ale jest nieliniowa i to nawet bardzo bym powiedział. Na podstawie tej pierwszej książki jest dosyć względnie szybko była duża decyzja, która nas poprowadziła w jedną z dwóch stron i ona była dla nas nieoczywista i trzeba z nią iść dalej.
Mhm.
I to mi się, lubię to po prostu. Fajne jest tego typu nieliniowość w grach, czy to przygodowych, czy to takich właśnie zagadkowych, dla mnie jest na plus.
Mhm. Ja też bardzo.
No i więc, słuchajcie, no, prosta, fajna, wciągająca mechanika, ciekawe zagadki, historia, która jest nieliniowa, niebanalna, futurystyczna, nieoczywista.
Zagadki nie łatwe i nie trudne, czyli tak akurat w punkt. Nie ma zagadek, których się nie da rozwiązać.
Tak. Nie trafiliśmy.
Chociaż były niektóre trudniejsze.
Były niektóre trudniejsze, ale to czasami, bo jedna była taka, że coś tam wynikało z naszego nie do końca zrozumienia, jak ta sama zagadka działa.
Tak.
I jak już zrozumieliśmy, jak ona działa, to ona nie była trudna.
Tak, wręcz.
Ale wręcz bardzo prosta.
Mhm.
A w większości rzeczywiście poziom wyzwań był taki, jak bym chciał.
W punkt, nie?
No.
Mhm.
Jak lubicie escape roomy albo tego gry typu escape room, to chyba trzeba mieć po prostu.
O, trzeba. Łukasiu, nic nie trzeba w życiu.
To jest prawda.
Ale jak chcecie, to możecie sobie kupić. <laughs>
Jaka zdecydowana rekomendacja. Jak chcecie, jak czujecie, że to wam się podoba, jak czujecie, że to chcecie mieć, to znaczy, że chcecie to mieć.
Że to jesteście wy.
Chyba.
<laughs>
Na dzisiaj to tyle.
Do zobaczenia.
Hej.